Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Ja nazywam się Artur Jachna i zapraszam na kolejne dekorady na kanale Dekorady Klaudia Jachna. Podkreślam to, bo to nie jest mój kanał, tylko to jest kanał mojej żony. Ja występuję, występuję tutaj gościnnie. Moja żona pozwoliła mi, zaprosiła i pozwoliła mi na wykonanie, powiedzmy, jakichś tam prac, które dzisiaj będę chciał Państwu zaprezentować. Będą to trzy prace. Na pewno pojawi się złoto, czerwień, natura. Co jeszcze? No, być może świeca się nawet pojawi. Jakaś do, do, powiedzmy, do pracy świątecznej. Zobaczymy, co mi się w głowie urodzi i co ja stworzę tutaj takiego. Dziękuję serdecznie za wspaniałe komentarze pod ostatnim filmem. Było mi bardzo miło. Dziękuję jeszcze raz za, za tak miłe słowa, za słowa wsparcia. No, nie spodziewałem się takiej reakcji, powiedzmy tak, tak dużej liczby komentarzy. Bardzo proszę o komentarze, co myślicie o tych pracach, które stworzę w tym filmie. Będą to oczywiście prace z cyklu Męskie Spojrzenie, czyli męskie inspiracje. Co by nie przedłużać, zapraszam tutaj do stołu. Proszę podglądać, co ja tutaj dzisiaj będę tworzył. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Drodzy Państwo, zaprezentowałem dzisiaj trzy, zaprezentowałem propozycje. Przedstawiłem tutaj powiedzmy takie trzy inspiracje. Na złotym talerzu powiedzmy to jest takie, takie świecidło ze świeczką i powiedzmy z takim rzutem takich powiedzmy takiej czerwieni. I on jest powiedzmy taki dwukolorowy jakby, ale to, że te bombki one się tutaj tak mienią, on stanowi tutaj powiedzmy takie, takie bogactwo tego, tej kompozycji, tego stroika. Ciężko mi jest tutaj wyeksponować i Państwu pokazać. Na samym końcu będą zdjęcia, będzie można sobie szczegółowiej przeglądnąć powiedzmy te kompozycje. Tutaj mamy na bazie czerwonego talerza świeca, troszeczkę takiego błyszczącego glamour i natura. To jest takie połączenie, powiedzmy, nie takie proste, jak, jakby się wydawało, ale można sobie coś takiego zafundować. I tutaj mamy na bazie takiego świecznika pojedynczego, na takim łuku stworzyłem sobie coś takiego, jakby to powiedzieć, taki kołtun z czarną świecą, złotymi bombkami. Wydaje mi się, że wygląda to nie pięknie, bo niektórzy mówią, ale piękny, ale piękna kompozycja, czy piękna, powiedzmy, rzecz. Ja bym używał słowa ciekawa i Wydaje mi się, że właśnie tutaj na bazie tego stroika, takiego świecznika łukowatego, ta kompozycja jest dosyć ciekawa. Poprzez to, że mamy tutaj połączenie takiego seledynu zieleni, to jest taki ciemny seledyn, z czarnym i powiedzmy złotymi bombkami. Ja pozwolę sobie zaświecić świecę jeszcze, zaprezentować, jak to wygląda na żywo. Jedna świeca już się pali. O, tutaj sobie knota nie przyciąłem, ale on się za chwilkę spali i, i będzie wszystko ok. Drodzy Państwo, bardzo proszę, piszcie w komentarzach, co sądzicie o inspiracjach. Tak jak powtarzam się, że są to inspiracje, można sobie zaczerpnąć jakiś, jakiś motyw, powiedzmy, nie, nie należy robić stroika jeden do jeden, tylko róbmy po swojemu. Jedna, powiedzmy, dzisiaj taka, taka wskazówka, nie róbmy stroików symetrycznych, czyli dwie, jak dwie bombki tutaj, to tutaj też dajmy sobie dwie bombki, albo generalnie te wszystkie stroiki, one są asymetryczne i dlatego moim zdaniem są ciekawe, miłe dla oka i no, będą się cieszyły, powiedzmy, jeżeli staną w, w jakimś miejscu takim świątecznym, w miejscu świątecznym. Jeżeli, jeżeli taki stroik postawimy sobie, yy, myślę, że będzie cieszył oko. Drodzy Państwo, yy, nie wiem, czy mówiłem, jeżeli nie, yy, jeżeli już mówiłem, to się powtórzę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o takich formach, yy, która Wam się najbardziej na przykład podoba. Tutaj jeszcze w tym świeczniku dodam, że można ewentualnie, ja pokażę na zdjęciach, jak wygląda taki świecznik z białą świecą, bo też mamy takie walce białe, rustyki. I sam jestem ciekaw, czy czarna, czy biała będzie, będzie ciekawsza. W takim razie kończymy dzisiejszy odcinek. Serdecznie zapraszam na następne inspiracje męskie i do zobaczenia. Kłaniam się.